Siemaneczki, ziomeczki, jestem Smalczyk, a w dzisiejszym materiale zobaczycie challenge, że mogę grać itemami tylko ze strasznych skrzynek. Zresztą zobaczcie sami, jak one wyglądają. Są one dosłownie chyba 3 spawny na całej mapie, ponieważ jedna się respi na zamku, który jest tutaj przed nami. Druga jest na tej wysepce tutaj, a trzecia jest przy grocie. A więc dobra, lecimy i ja wam pokażę, o co w ogóle chodzi. Jeszcze wam przypomnę o zostawieniu łapki w górę oraz suba, no bo brakuje już dosłownie kilkuset subów do 5K. Słyszycie to? To jest ta skrzynka. A jesteście gotowi? Dobra, wchodzimy tam. I uwaga, zobaczcie sami. Zobaczcie, co to jest za skrzynka. Myślę, że najpierw trzeba tutaj pograć trochę w ping-ponga, aby ją otworzyć. No i dobra, otwieramy ją. Dobra, mamy pompę. Czy możemy grać pompą? Dla mnie to jest całkiem spoko, ponieważ ta pompa według mnie jest całkiem OP. Dobra, ja już zlutowałem mac. Jeszcze tutaj mamy bazę pirata. Sobie ją zlutujemy po jakieś kewiki właśnie, tak jak teraz znalazłem. Karniamy łódź i płyniemy sobie już na Sweetie. Dobra, ja już nie wiem, czy ja znajdę małe kewy. Piję szybciutko tą dużą, bo nie ma na co czekać. Ja nie chcę dostać jakiegoś głupiego podjazdu. Aha, czyli tu mamy małe kewy, a ja dopiero co wypiłem dużo. No nie, no pokczam. Dobra, niszczymy sobie slurbusa szybciutko. Odpalamy lotnię i szukamy chłopów. Dobra, jest chłop przed nami. Strzelamy w niego z motorówki. Wyskakujemy, o kurde, trafił nas. Przejmujemy sobie high ground. Dobra, dostał kewika. Dobra, nie żyje, mamy pierwszego fraga. Jest git, zgarniamy sobie jego lucik. Oczywiście możemy grać dalej tylko tą pompą. I dobra, i mamy kolejnego chłopa, zobaczcie, wylądował na nas. To chyba nie wie, z kim on ma do czynienia. Dobra, jest bez kewa, tak jak ja. Dobra, on ma 0. Dobra, co to miało być? Pompa 2 HP! Dobra, pierwsza próba w sumie była unlucky. Teraz lecimy tutaj. Tu jest kolejny spot, gdzie respią się takie skrzyneczki i zobaczymy, co tam na mnie czeka. Zobaczcie sami, ta skrzynka chce z nami zbić piątkę. To co, zbijemy z nią piątkę. Hopa, piątka zbita, otwieramy. Znowu mamy tą pompę, mi to tam pasuje. Lecimy sobie teraz na radiostację. O, tam się biją, więc ja sobie przejmę high ground i wchodzę w nich. Hop się leczy. Dostał pompę, jest bez kewa. I on ucieka launchpadem, tak? Tu jest chłop, co nie ma... Co on robi? Dobra, skacze mu na głowę. Co on robi? Nie no, chłop strollował w tym momencie. Aha, to pokczamp. Chłop strollował gierkę w tym momencie. Dobra, jak każdy to odpuścił, to ja sobie zlutuję tę radiostację. Dobra, mam full kewa. Jeszcze spróbuję znaleźć mini, aby nie pić tych potek. Dobra, mamy małe potki. No to co? Pijemy mini i lecimy z tematem. Ile tu jest dużych potek, o co chodzi? Dobra, lecimy na helikopter i lecimy po jakieś fragi. Chłop jest w sejfie, wskakujemy do niego.
Dobra, dostał kraka. Co on robi? Chłop nie żyje. Ja mamy mityczną pompę, ale niestety jej nie możemy podnieść. I niestety musimy to zostawić na pastwę losu. Dobra, mamy tu chłopa, otwiera on skrzynkę, są tu dokładnie. Ja mogę zrobić tak, ale że chłop tam high ground przejął? Dobra, to ja nie będę się prosił, ja poczekam na niego tutaj. Dobra, nie będę tak kampił. Wchodzimy na high ground. Trafiliśmy go. Dostał minus 30. Dobra, dostał znowu strzał. Robimy tak. Mamy go w boksie, a nie, jednak nie. Chłop zeskoczył na nas. Chłop na dół leci jak szef. Chłop jest na schodach. Dostał, nie żyje. Łatwo, byku. Ez. Dobra, zgarniamy sobie jego lucik i podjeżdżamy dalej, tradycyjnie. Jeszcze przydałoby się trochę maców nafarmić, bo nie powiem. Mam 0 maców, on też miał 0. No i unlucky sytuacja. Dobra, trochę maców już sfarmiłem, a więc ja będę sobie stawiał launchpada i będziemy szukali jakichś ludzi. Długo się nie musiałem prosić, bo chłop zaczął do nas strzelać, więc pokażę mu, gdzie jest jego miejsce i kończymy z jego żywotem. To ja, byku, nie mam tylu maców, co ty masz, więc nie rób tak. Dobra. Dobra, chłopa 0. Dobra, zabiliśmy go. Chłop ile miał maców, zobaczcie, teraz jesteśmy ustawieni. On chyba nie wiedział, z kim on tańczy i no co, dostał szybko na łeb i tyle, co ja mogę więcej powiedzieć. My sobie lecimy znowu na mojego launchpada i lecimy w stronę strefy, bo jest prawie na agencji. A tu jakaś zgraja bandytów leci, nie wiem, skąd oni się biorą, możecie dać znać w komentarzu, to jest totalne XD, cała ta zgraja. Dobra, jest chłop przed nami, co on robi? Czy on do nas strzela? Ty, ale byku, co ty robisz? Dobra, nie ma kewa. Dobra, nie żyje. O co chodziło z tym graczem? Widzę, że tam płynie chłop jeszcze, więc stawiamy szybko launchpada i lecimy go jakoś przykrócić i się z nim bić. Dobra, pompa naładowana, dostał minus 16. Mamy high ground. Dostał kewa. Dobra, my się leczymy szybko splaszami. On nie ma takiego leczenia, przypuszczam, szybkiego. Skakujemy mu na głowę. Chłop co w ogóle odpuścił i wchodzi sobie na nasz high ground, ty. Się chyba pomyliłeś z powołaniem, byczku. Dobra, jest crack. Ma 0. O kurde, ja mam większe 0 jak on. Dobra, ale że chłop teraz z P90 raszuje? Tego jeszcze nie było w tej gierce.
Mamy high ground dalej. Dobra, ja się szybko leczę, bo chłop nam odpuścił, całe szczęście. Bo już była lipa, zobaczcie na moje HP, to już ciężko było. Szkoda, że tylko matsów nie mamy, ani nic z tego, ale że chłop będzie nas RPG-iem kolapsował? Nie, no to jest jakiś troll. Trzeba by się ta apteczka użyła, bo... Proszę. O, super. Możemy zlatywać na dół. Widzę, że on nie zebrał jego matsów ani lootu, więc jesteś super, nie zmieniaj się. W sumie nic takiego. Ale dobra, ja stawiam launchpada i lecę w jego stronę, bo to nie jest jakiś wybitny gracz, tak mi się zdaje. Dobra, chłop zlatuje na dół. Dobra, ma 0. Dobra, nie żyje. Zgarniamy sobie jego lucik, czyli matsy, bo tylko to możemy, jakieś potki, których nie miał oczywiście. Ładujemy pompę, lecimy po helikopter z agencji i co? I szukamy kolejnych. Co się stało? Jest chłop przed nami na salti, zobaczcie, co chłop zrobił. Zrobił sobie schody do nieba i teraz strzela do nas i myśli, że jest dobry, a ja robię byku tak. Jesteś kolapsowany jak szef. Nie, chłop tam wszedł do helikoptera. Dobra, dostał kewa, nie ma kewa. Dobra, mamy go, chyba go nie mamy jednak. To jest w samym dole. I co on robi? Dobra, nie żyje. Turtlujemy się, zgarniamy sobie jego lucik. Mamy high ground. Musimy tą pompę naładować. Dobra, jest naładowana. Chłop co tu robi jakieś triki, myśli, że nam HG przejmie. Dlaczego ja ciebie nie trafiam, byku? To jest pytanie. Dobra, dostał minus 30. Dobra. Nie, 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 proszę, nie, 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 dobra. Nie tak, nie tak, nie w takim momencie, proszę. Walimy jeszcze dużą potę. Dlaczego jak ty, chłopie, też masz low, chcesz się ze mną bić? Tego dalej nie rozumiem. Dlaczego ja jego nie trafiam, tego tym bardziej nie rozumiem. Ja zlatuję do wody. Dobra. Stawiam daszek, bo mam mało matsów, walę dużą potę w daszku. Zobaczymy, czy on w ogóle zleci do nas, czy co on zrobi. Może w tym lucie były jakieś matce albo apteczka. No niestety nie. Dobra, chłopy się biją tutaj przed nami. To jest moja w sumie szansa, bo nie mam matsów, muszę jakoś pójść na trzeciego. W innym wypadku może być lekka lipa. Dobra. Zgarniamy sobie jego matsy. Mamy jego matsy. Jest super. Możemy wejść teraz na high ground w takim razie.
Dobra. Chłop nie żyje, dostał pompę. Ja walę szybko sobie potki, wypiję dużo. I mamy matsy, więc jest git. O, dopiero co przypomnę wam, mieliśmy 0 matsów, a teraz mamy ponad 600, więc nie jest źle, ale mogłoby być lepiej zdecydowanie. I dobra, spróbujemy sobie znaleźć jeszcze loot tego jego ziomka, którego on zabił. Może on będzie miał jakąś apteczkę. Bo apteczka by nam się przydała. Tą pompę wywalamy, bo nią nie możemy grać. Tam widzę apteczkę, ja idę po tą apteczkę. Musimy sobie wypić tą apteczkę, bo inaczej może być ciężko, jak już mówiłem. Chłop jest chyba na górze, stawiam launchpada i sprawdźmy. To tak, chłop jest na górze. A on nie będzie miał maców, mi się zdaje. To jest chłop, z którym się wcześniej fajtowaliśmy. Dobra, on widzę, że nie jest już taki skłonny do fajta, jaki był. Nie no, byku, co ten chłop w ogóle robi? Ja sobie skakuję na launchpada. Chłop będzie w tym domku teraz kampił, nie no. Jesteś super, nie zmieniaj się. Dobra, on wyszedł z tego domku. Dobra, spamuje w nas. Ale byku, co ci daje taki spam, jak ty już maców nie masz totalnie? Dobra, minus 60 jest. Dobra, ma low. Się po nim dymi. I chłop tam uciekł. PogChamp. Ja sobie sfarmię matsy na lejta, bo mam 0 matsów totalnie. I zaraz się widzimy, jak zabiję jakiegoś chłopa czy coś. Ja sobie polecę tego chłopa z chwytakiem, bo on nie miał matsów totalnie. I zobaczymy, czy dalej on jest bez matsów. Sobie coś sfarmił. Dobra, chłop będzie na mnie. Dobra, mamy tak. Dobra, mamy go w boksie. Dobra, nie żyje. Mamy 1 na 1. Bierzemy sobie splaszę. I dobra, to jest ten moment, mamy wszystko. Został nam ostatni chłop do zabicia, więc lecimy w niego i zobaczymy, może się nam to uda. On jest tu przy nas. Tak, dostał pompę. Wchodzimy high ground. Niestety daszka mu nie postawiłem. Byku, dawaj ten high ground. Dobra, dostał daszki. Kurde, się zagubiłem lekko. Znowu ma w daszki. Nie, nie mogę go trafić. Dobra, walimy sobie splaszę. Mamy full kewa. Co on na dół leci? O co chodzi? Mi się nie podoba.
Dobra, jesteśmy na dole. Gdzie on jest? Ja to kolapsuję, ja tam się nie bawię. Tak jak on nas kolapsuje, to dlaczego ja jego mam nie kolapsować, ty? Szanujmy się. A, on tu zlatuje na dół. Mamy go tu. Dostał minus 50. Dobra. On jest tutaj. Dobra. Ładujemy pompę. Tu mamy tak. Dobra, jest bez kewa. Szybko piję małe poty. Albo nie. Kończymy z nim. Jeszcze jednak nie. Zamykamy go w strefie. Zamykamy go w strefie. Patrzcie to. Jednak nie zamkniemy. Zamkniemy go. Dobra. Ja chcę te potki wypić szybko, bo nie mam kewa. Dobra, zlatujemy na niego i kończymy to. Dobra, mamy wina, let's go. A więc dobra, jeżeli ten materiał wam się spodoba, zachęcam was do zostawienia łapki w górę oraz suba. Mam nadzieję, że ten challenge wam się spodobał. Jeżeli macie jakieś pomysły, możecie napisać je w komentarzach. I co, ja się z wami żegnam, a więc siema!